No dzień dobry. W dzisiejszym odcinku wspólnie z Natalią postaramy się odwzorować burgera drwala, który wszedł obecnie do McDonalda, ponieważ jest to taka tradycja, gdyż co roku w McDonaldzie w okresie jesienno-zimowym wchodzi burger drwala. Wy możecie napisać w komentarzu, czy już go jedliście oraz jaki smak drwala jest dla was najlepszy. Ja wam powiem, że moim ulubionym jest chyba z żurawiną. Jedziemy teraz właśnie do Biedronki po składniki. Mniej więcej wypisałem sobie listę. Nie ma tego jakoś dużo, ponieważ drwal to nie jest jakaś skomplikowana kanapka, ale powiem wam, że nie mogę się doczekać, jak wyjdzie, bo osobiście bardzo lubię drwala, ten serek w nim jest po prostu mega pyszny. I gdy zrobimy naszą domową wersję, pojedziemy także do McDonalda, aby porównać, jak to wygląda i który z nich jest lepszy. Liczę na to, że nasz będzie lepszy, chociaż ten z McDonalda też na pewno będzie dobry. Jeśli lubicie McDonalda i czekaliście za drwalem tak samo jak ja, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subskrypcji tego kanału po więcej takiego ciekawego kontentu. Także chodźcie ze mną, zabieram was do Biedronki. Jestem, moi drodzy, po pierwszym sklepie i zapłaciłem siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć. Kupiłem bekon, kupiłem paprykę wędzoną, kupiłem dwie bułki.
Dwa bułki?
Serem takim pokruszonym na te bułki. Teraz jadę do Dino, bo nie kupiłem tutaj wszystkiego i w tej Biedronce nie mają mięsa wołowego. Moi drodzy, nie mogłem nigdzie znaleźć mięsa wołowego. Byłem w Dino i kupiłem cebulę prażoną, kupiłem majonez i kupiłem kapustę i zapłaciłem dwadzieścia złotych. Także łącznie wyszło mi coś koło trzydziestu ośmiu złotych. No ale kurczaka mam w domu, bo nie będziemy robili już wołowiny. Skoro jej nie ma, no to zrobimy kurczaka. Cześć widzowie, w dniu kolejnym jest ze mną moja ukochana Natalcia, która będzie mi pomagała dzisiaj robić drwala, podobnego do tego z McDonalda, i z jej inicjatywy powstał dzisiejszy odcinek. Byłem wczoraj na zakupach kupić wszystkie te produkty, które teraz widzicie. W sumie wczoraj też je widzieliście. Do drwala nie jest potrzebne jakoś dużo rzeczy i nie mamy bułki tartej, mamy cornflakesy.
A robimy jednego czy dwa?
Dwa. Na początku ogólnie myślałem, żeby zrobić jednego drwala, ale były ogólnie ostatnie dwie bułki w Biedronce i ja już postanowiłem wziąć te dwie bułki. A ten ser, widzowie, kosztował siedem trzynaście albo siedem pięćdziesiąt, nie pamiętam.
Dawno nie jadłam camemberta.
I powiem wam szczerze, wczoraj byłem w każdym z trzech sklepów, czyli w Dino, w Obiano i w Biedronce, i w żadnym sklepie nie było mięsa ani wołowego, ani wieprzowego. Dobrze, że miałem w domu kurczaka i zrobimy...
Znam, znam powód. Jechałeś o dwudziestej.
Jaki? No to też prawda, bo byłem wieczorem w sklepach, ale ogólnie mamy kurczaka, który był zamrożony u mnie w zamrażarce, no i wyciągnąłem go, on jest tam z tyłu i Natalcia będzie go przyrządzać. I tak...
Za rok zrobimy aktualizację z poprawnym mięsem.
Tak, za rok zrobimy aktualizację tego burgera z wołowiną, a może zrobimy największego burgera drwala?
Nie.
Nie, bo byśmy nie zjedli szczerze.
Nie, nie, nie.
Jeśli chcecie, abyśmy nagrali, gdzie robimy największe jedzonko na świecie, to dajcie znać w komentarzu. A tymczasem ja przyniosłem bułkę tartą, która będzie nam potrzebna do opanierowania camemberta, czyli tego serka. A zaczynamy, moi drodzy, nasz przepis od y, zrobienia mięsa. Ja to mięso mam, przyniosę ci.
Kurczaka i bekonu.
W ogóle widzowie, patrzcie, jaką wielką patelnię znalazłem. Trzeba nóż naostrzyć po to, żeby był ostry. Trzeba nóż naostrzyć po to, żeby był ostry.
Podkrawaj te części takie jak tutaj, te białe, bo ja tego nienawidzę. Żeby nie marnować czasu, to ja może sos przygotuję.
Nie, masz zrobić boczek.
Okej, dobra, czyli ja idę robić boczek, a Natalka robi mięso. Ile boczek się powinien gotować ten?
Ma być... Jak będzie złocisty. Jedno mięso trochę cienkie, a drugie grube. Ja nie jestem taka głodna.
I tak później pojedziemy.
No wiem, dlatego chcę brzuch zostawić na to, kochanie.
Mamy tutaj boczek i będziemy go rozgrzewać na patelni bez tłuszczu, bo on już sam tłuszcz wypuści. Boczek, jak widzicie, już się smaży. Położyłem na patelnię pięć plasterków, dlatego że ja uwielbiam boczek. Podczas gdy ja smażyłem boczek, Natalia zaczęła ubijać kotlety i przekroiła serek na pół.
Udało się!
Natalka teraz rozbija jajko po to, aby zrobić panierkę do serka. Ja teraz, widzowie, rozgniatam cornflakesy. Tak się prezentuje już boczek, wygląda naprawdę przepysznie. Już prawie doszedł do siebie. Myślałem, że to jest panierka do, do serka.
No w bułce tartej.
No tak, ale myślałem, że to jest do serka, to jest do mięsa.
No oczywiście, że do mięsa. Mało cornflakesów dałeś.
No <laughs> jest za mało cornflakesów, zdecydowanie.
No, zdecydowanie.
Misja, widzowie, nieudana, zabrakło nam cornflakesów i musieliśmy dosypać, a tu już jeden kotlet się robi. A na tym tłuszczu możemy bułeczki już zrobić.
Oczywiście, ale to zaraz.
Boczuś wygląda nieziemsko. Podczas gdy nam się robią kotlety, Natalka sobie je przyprawia. Ja pójdę po jeszcze jedno jajko, ponieważ potrzebne nam jest do panierki na serek kanen, kanen, na serek, na serek camembert.
Camembert.
W międzyczasie Natalka przekroiła bułkę na drwala.
Jedna, druga.
Jeszcze jest nam potrzebny olej do kotletów. To moje mięso jest tutaj i ta panierka nie trzyma się tego.
Na moim się trzyma.
Na twoim się trzyma, na moim się nie chce trzymać ta panierka. Miejmy nadzieję, że będzie dobre.
Najwyżej będzie zjadł mięsko suche, no co?
Ja w międzyczasie przygotuję sos. Do sosu będzie nam potrzebny ketchup, majonez i musztarda. I będziemy dodawali dwie łyżki ketchupu, dwie łyżki majonezu i łyżeczkę musztardy. Jak widzicie, zacząłem dodawać po łyżce każdego sosu i nasypałem także bułki tartej. Mamy pierwszy serek i najpierw go obtoczymy w jajku. Tak, chyba się powinno to robić. O, pyk. I potem jak go obtoczymy, to w bułce tartej. I tak dwukrotnie. Wkładam go na rozgrzany olej na patelkę. Do tego oleju to my za dużo nie mamy, może jeszcze go doleję trochę. Mięso już prawie doszło i będziemy wyciągać, bo Natalka mówi, że pęknął, ale przecież nie pęknął chyba.
Ser obracaj szybko.
On się rozpuszcza cały już. Za długo był, no widzisz.
No nie pilnowałeś. Ja się zajmuję mięsem, a ty serem.
Natalka teraz obtacza te bułki, żeby po prostu...
Się podpiekły.
Tutaj Natalka wyciągnęła boczek, kotleta i ser. A tu jest Natalci ser. I Natalka ma troszeczkę większy ser, dlatego że ona się boi oleju, który się lekko wylał. Jeszcze zapomniałem dodać papryki wędzonej do sosu, ale Natalka już dodała. I tak naprawdę już będziemy szamać. Smarujemy sosem nasze bułeczki.
Spód.
Nakładamy ser.
Ja umiem to zrobić palcami, ale to jest wielkie.
No.
<laughs> Ale tłuste to jest.
No bo to generalnie ma dużo kalorii. Drwal naprawdę ma bardzo dużo kalorii.
Kurwa, ja dzisiaj przekroczę swoją limity.
Mamy mięso kurczaka, tak jak mówiłem, ale wygląda to potężnie.
I sałata. Ja nie wiem, jak ja to zjem.
Do buzi i do żołądka.
Ale ja nie umiem takich gryzów robić.
Nie zakryj po prostu.
No zakryj.
To wygląda, moi drodzy, jak zmutowany burger drwala.
Uuu, z tego sera już wychodzi.
Daj. Tak ślicznie, moi drodzy, wyglądają nasze burgery drwala. Wyglądały potężnie, a ja do swojego dodałem prażonej cebulki. Jezu, jakie to jest wielkie.
Czuję olej. Ale mięso jest dobre, usmażyłam. Ja go nie zjem.
No to mi oddasz.
Zostawię sobie na jutro.
Widzowie, powiem wam, że to jest przepyszne. Ocena tego poza skalę. Kurczak pasuje tu idealnie i jest fajnie doprawiony. Nie wiem, czy to ty doprawiłaś, tak czy ja. I ta solona cebula tak samo tutaj oddaje.
Już się najadłam.
Naprawdę ciężko się to je, bo trzeba dotrzymać oburącz i jeszcze takiego czegoś chyba nigdy nie zrobiliśmy na, z Natalką. No jestem taki głodny, że dawno tak głodny nie byłem. A my tak szczerze nie wiemy jeszcze, jak smakuje drwal w tym roku, bo nie jedliśmy. Ale przetestujemy go jeszcze później, żeby porównać. Ale ten domowy wyszedł przepysznie nawet z kurczakiem. Tylko jest taki wielki, że nam się rozwala po prostu. Zrobiliśmy, moi drodzy, idealne proporcje sosu i ogólnie idealne proporcje wszystkiego.
Mięso też jest ok. Moje mięso było większe, moje jest mniejsze.
Mhm. Ocena?
Siedem, bo nie lubię drwala aż tak.
Kocham, widzowie, takie odcinki i tego drwala oceniam wyśmienicie na dziesięć na dziesięć.
Wiesz, co mi najbardziej smakuje z tego?
Sałata.
Tak.
Natalka się poddała i już nie zje tego, bo powiedziała, że nie da rady. Jesteśmy już jakieś półtorej godziny po zjedzeniu drwala, którego zrobiliśmy w domu i pojedziemy teraz właśnie na McDonalda, kupimy go i przyjedziemy tutaj do domu, zjemy go tutaj, żeby nie nabrudzić w aucie. Liczę na to, że ten drwal będzie tak samo dobry jak rok temu, bo chyba nie podrożał. W sensie podrożał, ale rok temu. W tym roku chyba jest taka sama cena jak poprzednio. Proszę Państwa, wróciliśmy z McDonalda. Natalka właśnie się tutaj rozbiera, w sensie kurtkę rozbiera. Kupiliśmy powiększony zestaw, w skład którego wchodzi drwal, kola i chcieliśmy kupić łódeczki, ale były frytki. I teraz pokazuję wam, jak wygląda zestaw. Tak się prezentuje zestaw z McDonalda i Natalka, rób jako pierwsza test.
No przecież ja muszę się rozpakować, ja muszę się ułożyć, więc ty zacznij.
Ale ładniej mnie kameruj, żeby mnie było dobrze widać.
No przecież dobrze cię widać.
Nie prześwietla mi twarzy?
Nie.
Tak się prezentuje burger drwala i zobaczymy, czy będzie tak samo pyszny jak rok temu. No nie no, na pierwszy rzut oka wygląda inaczej niż nasza, nasz domowy burger drwala. Dobra, robimy test smaku, tylko my mieliśmy większy ser i inne mięso. Bułka jest bardzo zbliżona.
Mniej se gryzy, bo się przeżresz.
Bardzo porównywalne są z naszym, który robiliśmy w domu. Ocena tego drwala? Myślę dziewięć na dziesięć. Domowy był chyba lepszy. Ten ser jest taki bardzo rzucający się, wiesz, w usta, taki dowalony.
Mam pomysł.
Drwal jest chyba taki sam jak rok temu. Może dlatego, że już jedliśmy dzisiaj jednego drwala. Jestem trochę przejedzony. Smakuje tak normalnie, jakoś nie jest wybitny. Jest po prostu okej, nie? Sprawdzimy jeszcze, czy Natalii smakuje i Natalka oceni, czy jest podobny do tego naszego domowego, czy nie. Według mnie jest podobny. Teraz Natalka testuje, zobaczymy, czy jej zasmakuje.
I co, Natalka, powiesz?
Ja wolę Big Maca i McChickena.
Ej, szczerze, nie? Jakby w tym roku dużo osób mówi, że niby jest spoko, ale powiem wam szczerze...
Nie, jest tak jak zwykle.
No tak, ale szczerze, ten domowy mi bardziej smakował, chyba.
Nie, to nie.
No według mnie tak.
Ale ja nie lubię tych burgerów.
Ale jakby tradycyjnie trzeba było kupić, prawda?
To ja daj mi spokój, bo potrzebuję to przejeść.
My już sobie na spokojnie tego drwala dojemy. Ja bynajmniej uważam, że ten drwal, który zrobiliśmy w domu, był lepszy, jakiś taki większy i bardziej soczysty. To by było wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na kanale po więcej takiego świetnego kontentu. I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, na razie, papa. Pa. Jeszcze ty się pożegnasz. Powiedz papa.
Pa!
<laughs>